Podkreślając jednocześnie, że mamy omówione już trzy prawa. Trzy prawa, które prowadzą do trzech równań Maxwella. Prawo Gaussa, prawo Ampera, do niego jeszcze wrócę, prawo Ampera, do niego jeszcze wrócę, dodam do niego składnik maxwellowski na następnym wykładzie. No i dzisiaj prawo, które niejako za darmo, bez wyprowadzenia, bardzo łatwo nam tutaj wyniknęło z poprzednich analiz, a mianowicie pole magnetyczne jest bezźródłowe. No więc to, o czym mówiłem na początku, że to pole magnetyczne bierze się nie z jakichś mas, jakichś obiektów, jakiejś substancji, tylko jest powodowane ruchomymi ładunkami, znalazło swój wyraz w prawie Gaussa dla magnetyzmu, bo to prawo nazywało się prawem Gaussa dla magnetyzmu. No myśmy mówili o polu magnetycznym, o polu magnetycznym H i B w próżni do tej pory. No ale tak jak i w polu elektrycznym, powinniśmy powiedzieć przynajmniej wstępnie, jak materia wpływa na zmianę, na zmianę zapisu tych równań, jeśli ta materia no, jest fizyczną, jest to jakaś masa, są to jakieś cząstki, a nie mamy do czynienia z próżnią, jak do tej pory cały czas miałem na wykładzie odnośnie pola magnetycznego. Tak samo postępowałem z polem elektrycznym. Pole elektryczne najpierw omówiłem w próżni, a potem dopiero korektę wprowadziłem wynikającą ze środowisk i wielu, wielu utrudnień. Pamiętamy nieliniowość, anizotropię, niejednorodność. Tak w tej chwili postąpimy z polem magnetycznym. Znamy prawo Ampera w próżni. Znamy prawo Ampera w próżni. Między B i H jest prosta zależność liniowa. Stała mi zero to jest cztery pi razy dziesięć do minus siódmej Henra, Henra na y, metr. Proszę Państwa, to prawo Ampera stanowi drugie prawo Kirchhoffa, a to prawo Gaussa dla magnetyzmu albo bezźródłowość pola magnetycznego, dzisiaj przedstawione w pełnej krasie, stanowi pierwsze, pierwsze prawo, pierwsze prawo Kirchhoffa dla obwodów magnetycznych. No tak, bo proszę Państwa, jeśli dywergencja B jest zero, to zgodnie z twierdzeniem Ostrogradskiego całka po powierzchni zamykającej objętość, yy, czyli strumień jest równy zero, całkowity strumień. A zatem pierwsze prawo, pierwsze prawo Kirchhoffa dla obwodów magnetycznych. Strumienie magnetyczne się bilansują. Strumienie elektryczne nie muszą się bilansować, bo tam w środku jeszcze może być ładunek gdzieś ukryty, ładunek elektryczny. Ale tutaj nie ma z tym problemu. Zawsze jest spełnione pierwsze prawo Kirchhoffa dla obwodów magnetycznych. Zawsze. Jeśli się mylę, to najwyżej jakąś linię pominąłem pola rozproszenia. Ale o tym było na innych zajęciach.
No to skoro nie ma mas magnetycznych, o tym już mówiłem, to co wytwarza pole magnetyczne? Czyli nie ma takiego bezpośredniego analogonu, jakim był ładunek w polu elektrycznym, tu w polu magnetycznym. Proszę Państwa, pole magnetyczne też wytwarza ładunek elektryczny, ale ruchomy, ale ruchomy. Wytwarza ładunek elektryczny, ale ruchomy. W związku z tym mogą być to prądy. Widzieliśmy na pokazach. A jak to jest w materii? No proszę Państwa, ja powiedziałem, że nie będziemy sięgali głęboko w materię. Opis nasz jest makroskopowy, ale tutaj musimy sobie tą przyczynę wskazać. Elektron. Elektron, proszę Państwa, jest takim najmniejszym z punktu widzenia fenomenologicznego opisu yy, atomu. Jest ładunkiem, który pozostając w ruchu tworzy mikroprądy, prądy elementarne. No i ten elektron może. Może się obracać wokół jakiegoś centrum, wokół jądra. Tak jest w przypadku gadolinu, pierwiastek taki. A może się obracać wokół własnej osi, spinowy moment, spinowy moment ładunku. Wokół tej osi oczywiście też te fragmenty poszczególne. Nie wchodzę tu absolutnie w budowę elektronu, proszę Państwa, jest to poza naszym wykładem. Też wirują, a więc tworzą pewien moment magnetyczny, a więc prądy ruchome. Ta sytuacja po lewej stronie z punktu widzenia Państwa ma miejsce w żelazie, w kobalcie, w niklu. Ta po prawej stronie w gadolinie, która wydawałaby się częstszą, nie, w gadolinie rzadziej. Takich pierwiastków, które mają zaczyny do tworzenia pola magnetycznego, a więc udaje się średnio statystycznie, makroskopowo znaleźć efekt globalny ruchu elektronów wokół własnej osi albo wokół jądra atomowego, jest niewiele. Jest nikiel, kobalt, yy, żelazo oczywiście, gadolin, dyspros, erb, jeszcze trzy inne, mangan, chrom. One będą tworzyły antyferromagnetyki, yy, feryty. Yy, o tym jeszcze będzie na kolejnych wykładach, gdzie będę szczegółowo omawiał opis. Tu na razie chcę wskazać, że istnieją źródła pola magnetycznego w materii. A więc tam, gdzie są ładunki ruchome, wokół własnej, wokół jądra, wokół własnej osi, wokół jądra, tam może pojawić się wypadkowe pole magnetyczne, ale nie we wszystkich pierwiastkach. Wspomniałem tu o dziewięciu plus dwóch, czyli w sumie o jedenastu pierwiastkach. Te elektrony, które charakteryzują się spinem, ruchem spinowym, czyli wokół własnej osi, tworząc układy magnetyczne, tworzą takie pary, pary, które gdzieś tam w żelazie, w kobalcie, w niklu tworzą globalne momenty magnetyczne. Globalne momenty magnetyczne, takie pary tworzą wypadkowe pole magnetyczne.
Proszę Państwa, one poruszają się, poruszają się, no można tak to pokazać na animacji, którą zapożyczyłem ze strony wskazanej tutaj. To też jest dydaktycznie, proszę Państwa, e, gdzie autor umożliwia mi prezentację takiej animacji do celów dydaktycznych. Jeśli Państwo będziecie gdzieś korzystali z jakiegoś rysunku, e, to trzeba go zacytować od razu tutaj, a nie na końcu bądź na początku pracy inżynierskiej, przejściowej i tak dalej, że rysunek zaczerpnięto, animację zaczerpnięto z tego i z tego źródła i jest to jedna z pozycji wielu. Nie musi być zacytowane bezpośrednio, na co zwracam Państwu dydaktycznie uwagę. Tak przedstawia to autor, yy, fizyk, jak ten ruch odbywa się i tworzy taka para zewnętrzny moment magnetyczny, który można wykorzystać. Dzieje się to w gadolinie, dzieje się to w gadolinie, a więc tam, gdzie jest ten ruch po, po orbicie wokół jądra. Proszę Państwa, tak jak siak, obojętnie jaka by była przyczyna, to wypadkowo cała dana materia musi dać efekt magnetyczny niezerowy. A więc muszą się uwspólniać te kierunki w ramach pewnych podobszarów, na przykład tak zwanych domen ferromagnetycznych, gdzie uporządkowane są te elementarne wkłady pola magnetycznego od elektronów, par elektronowych czy jakichś innych grup. Proszę Państwa, i to coś tworzy tak zwany magnes. Magnes trwały, który widzieliście tu na pokazach, który znacie, który jest wykorzystywany w technice, w przemyśle, w inżynierii elektrycznej, w przetwornikach elektromechanicznych, w, w maszynach elektrycznych z magnesami trwałymi. Są one wykorzystywane w, do potrzeb wykonywania, uzyskiwania lewitacji pewnych cząstek, do separacji pewnych cząstek A od cząstek B, żeby pewne procesy technologiczne przeprowadzić. Proszę Państwa, no takim, takim pierwszym magnesem oczywiście, z którym spotkał się człowiek, to magnetyzm ziemski, a on wynika z tego, że gdzieś tam wewnątrz w skorupie ziemskiej mamy do czynienia z jakimiś ruchomymi ładunkami, które tam zmieniają również oczywiście swój kierunek przemieszczania się, czyli te bieguny zmieniają wypadkowego pola magnetycznego, w tym przypadku Matki Ziemi, położenie, nie tylko z punktu widzenia deklinacji kątowej, ale również na przestrzeni wieków zmieniały swoje miejsce, bo są to ruchome, ruchome ładunki. Proszę Państwa, te ładunki tworzą pole magnetyczne. Efektami to oczywiście, proszę Państwa, po pierwsze jest chronienie nas przed cząstkami padającymi z kosmosu, bo pole magnetyczne, jak widzieliśmy na pokazie nawet dzisiaj, potrafi zakrzywić tor, bo siła działa prostopadle do kierunku ruchomych ładunków. Widzieliśmy ten pręcik miedziany, czy też mosiężny, jeden i drugi poruszający się prostopadle do kierunku ruchu ładunków, bo siła działała na pokazie w lewo, w prawo, a ładunki płynęły prostopadle do ekranu. Więc pozwala zakrzywić, zmienić tor takich ładunków, co chroni nas przed promieniowaniami, co czyni również efekty takie jak zorza polarna, ale również jeśli nie uda się wyłapać takich ładunków, <clears throat> może gdzieś nastąpić kumulacja pewnych sygnałów elektrycznych i może wystąpić wyłączenie, wyłączenie systemu na skutek zadziałania zabezpieczeń. Ale o tym będziecie mówili na zajęciach z energetyki i sieci. E, proszę Państwa, te, te bieguny ziemskie też są oczywiście tworem, też są oczywiście tworem ruchomych ładunków, jak wspomniałem, no i trzeba je tylko zdetektować. Trzeba je tylko zdetektować, proszę Państwa. Yy, umówiono się oznaczać te końce materii, która tworzy jakieś pole magnetyczne, umownie biegunami N i S. Ten N to ten, który aktualnie zbliża się do naszego bieguna nazywanego, nazywanego północnym S, bo w środku jest biegun S. Tak jak kompas wskazuje kierunek północny N, to znaczy tam akurat jest biegun magnetyczny S, bo takowe się przyciągają, a jednoimienne się odpychają. No ale jaki to ma wpływ na nasze prawo Ampera, które do tej pory było zanurzone tylko w próżni? A teraz użyjmy tegoż prawa Ampera, tak jak wcześniej prawa Gaussa, do obszaru, w którym po pierwsze znajdują się prądy, które ja wprowadzam jakimś przewodem, a więc wymuszone. Poprzednio to były ładunki wymuszone, kondensatory. I znajdują się ładunki środowiska. Gdzieś tam mam części metalowe, które wprowadzają mi y, jakieś być może magnetyzacje, jeśli są uporządkowane, magnesy trwałe i tak dalej. Zatem całokształt prądów dzielę na dwie logicznie uzupełniające się do kompletu, do całości składowe części. Prądy wymuszone przeze mnie świadome, jako inżynier elektryk, który podłącza gdzieś pewne prądy, wymusza przepływ prądów, tak jak widzieliśmy w pokazie, ale znajdują się też prądy znaczone J mi, to są gęstości prądów, środowiska. Czyli spodziewam się, że pewne środowiska będą wprowadzały mi te prądy, no i jakoś muszę to ująć matematycznie, aby zapisać prawo, prawo Ampera w obszarze, w obszarze materialnym, w środowisku.
Proszę Państwa, definiują fizycy, definiują fizycy wektor magnetyzacji. My tutaj mamy związane ręce, tak jak poprzednio w polu elektrycznym mieliśmy do czynienia z wektorem polaryzacji, który zdefiniowali fizycy do opisu materii pod względem elektrycznym. Tak tutaj wektor magnetyzacji fizycy definiują w następujący sposób. Proszę Państwa, to co tu jest w nawiasie, to jest, no gdyby tu była masa, a nie ładunek, to byłby to pęd, bo masa razy prędkość to jest pęd. E, a promień wodzący razy pęd w mechanice to jest moment pędu, czyli coś, co opisuje ruchy obrotowe. Tutaj w definicji po prostu zmieniono tylko masę na ładunek. Masę zmieniono na ładunek Q. Jedna druga została wprowadzona z pewnych względów, zaraz zobaczymy, i odniesione jest to po zsumowaniu do objętości, po zsumowaniu po całej objętości wskaźnik i po wszystkich ruchomych ładunkach odniesiony jest do objętości. A więc ujmuje te cykle obrotowe. Proszę Państwa, ja mówiłem na wykładzie pierwszym, że będę czasami Państwu przedstawiał wyprowadzenia dokładnie, a czasami nie będę nad tymi wyprowadzeniami się zatrzymywał, ale i tak, ale i tak pokażę Państwu te wyprowadzenia. I tutaj wyprowadzenie relacji, o której mówię w tej chwili, mam ją na myśli, a mianowicie relacji, że rotacja tej magnetyzacji to jest właśnie gęstość tych prądów, jest wyprowadzona tutaj na tym slajdzie. Można to u mnie w podręczniku zobaczyć, jeśli ktoś ma ochotę, może sobie zdjęcie zrobić i nie przepisywać, bo ja nie będę tego omawiał. To są zwykłe rachunki, proszę Państwa. Jeśli jest taka definicja wektora magnetyzacji, to jeśli ktoś zada sobie trud i będzie chciał obliczyć rotację takiego rotującego elektrona czy jakiegoś fragmentu ładunku, to uzyska relację, która mówi, że rotacja tej magnetyzacji, tego wektora, jest oczywiście też wektorem, jest wektorem gęstości prądu, który oznaczyłem jako prądy środowiskowe. Nie omawiam tego, bo tutaj z punktu widzenia teorii pola nic ciekawego fizykalnie nie ma. Zwykłe rachunki, ale mieszczą się na jednej stronie. Tak jak przed chwilą powiedziałem po twierdzeniu Helmholtza, jego wyprowadzenie mieści się na dwóch stronach, gdzieś tam w moim podręczniku, w innych, może nawet i krócej. Nie omawiam, bo nie ma na to tutaj czasu, ale ponieważ ta część jest częścią integralną omawiania magnetyzmu, przynajmniej Państwu pokazuję tą relację. A co z tego wynika? Ano, proszę Państwa, wynika bardzo ważny wniosek. Tak jak i w polu elektrycznym. Proszę Państwa, natężenie pola elektrycznego z punktu widzenia próżni, przypominam, B to jest mi zero razy H, B to jest mi zero razy H. Można na odwrót zapisać tą relację. B w próżni to jest mi zero razy H. W anglosaskiej literaturze bardzo często znajdziecie H równa się jeden przez mi zero razy B. Oczywiście jest to to samo, ale wprowadza się stałą ni zero Reluktywność, reluktywność próżni. No oczywiście jest to odwrotność mi zero. Zapisane to Państwo tutaj macie. Proszę Państwa, zatem jeśli tą gęstość prądów środowiskowych wyrażę przez wektor magnetyzacji, przeniosę na lewą stronę, uzyskuję. Uzyskuję coś, z czego jestem zadowolony, bo uzyskuję taki sam formalnie zapis prawa Ampera w środowisku, w środowisku, ale muszę wiedzieć, że teraz prądy J to nie są wszystkie prądy z punktu widzenia próżni, tylko te, które ja wymusiłem. Te, które ja wprowadzam świadomie jako inżynier elektryk do układu. A prądy środowiskowe opisuje mi wektor M. Pełna relacja, pełna definicja H, tu można sobie, proszę Państwa, dopisać nad tym znakiem równości D F, nad tym znakiem równości D F jest następująca, a więc uogólnia definicję dla próżni o korektę związaną z wektorem magnetyzacji. Z wektorem magnetyzacji. Zatem zapis prawa Ampera, tak jak i wcześniej prawa, prawa Gaussa, pozostają niezmienione, tak jak dla próżni, ale z lewej strony, patrząc na tą tablicę, mamy zawsze gęstości ładunków wymuszonych, które ja wprowadzam, a środowiskowe są ujęte w D. Tak i tutaj to jest gęstość prądów wymuszonych, a wszystkie sprawy środowiskowe zamknąłem, no tak ładnie, matematycznie, w tym wektorze magnetyzacji. Oczywiście z tym będzie jeszcze troszkę problemów. Państwo widzieli doskonale, że ocena środowisk elektrycznych w przypadku, gdy są one nieidealne, niejednorodne na przykład, anizotropowe bądź nieliniowe, jest utrudniona. Pokazywałem to i będę jeszcze to pokazywał również w przypadku pola magnetycznego. Także tutaj ta definicja jest bardzo krótka i w zasadzie pozwala na zinterpretowanie. Proszę Państwa, pole H to jest pole, które jest proporcjonalne do prądów. Proszę to pamiętać tak jak z elektrostatyki. Z elektrostatyki wynikało, że ładunek jest proporcjonalny do potencjału czy różnicy potencjałów. A więc jeśli wymuszać będę albo napięcie, albo ładunek, to mogę je przeliczać, jak znam pojemności. Tak i tutaj będzie, proszę Państwa, istotna sprawa, że za wymuszenie pola H odpowiadają prądy wymuszone, a widziały to sekcje, które u mnie projekt rozwiązywały z magnetyzmu, właśnie za natężenie H z drugiego prawa Kirchhoffa dla magnetyzmu odpowiadają prądy. Odpowiadają prądy zasadniczo. Proszę Państwa, po prawej stronie, tak nie po kolei nieco, M jest związane z prądami środowiska, no a właśnie to wyrażenie środkowe, czyli ta suma, to jest całokształt prądów wszystkich. Proszę Państwa, to jest taka interpretacja tej definicji formalnej H dla wszystkich środowisk.
H związane z prądami, M ze środowiskiem, z prądami środowiskowymi, a B zero, B mi, mi, mi zero, czy też jeden przez mi zero jest związane z całokształtem prądów. A dla nas właśnie ta postać rozdzielona jest bardzo przyjazna, bowiem ja mogę łatwo sobie tutaj zmieniać jeden składnik, wiedząc, że on jest wymuszony, a ten jest składnikiem środowiskowym. I jeszcze raz przypomnienie prawa Ampera. Ten podział i ta interpretacja była widziana przez Państwa dla pola elektrycznego. To jest przypomnienie. W polu elektrycznym mieliśmy podobną relację. Zdefiniowałem D, które poszerzyło pole niby próżni li tylko samej o wektor polaryzacji, wspomniany już tutaj przeze mnie na wykładzie. I proszę Państwa, D to było właśnie pole związane z ładunkami, pole P, wektor P z ładunkami środowiskowymi, a środkowe wyrażenie to właśnie całokształt, całokształt ładunków widziany, no oczywiście z punktu widzenia próżni, bo do próżni są włożone i prądy ładunki wymuszone i te, które tu się znajdują w cząsteczkach, w różnych substancjach materii.